W mieście spędziłem wakacje. Co pan robił tutaj w mieście? Na ogrodzie głównie swoim pracowałem, książki czytałem. Zaległości tak w lekturach nadrabiałem, takie tam. Rozumiem, że później do szkoły pan jeszcze wraca, tak? Tak, wracam jeszcze. Czy naładowane są bateryjki przed szkołą? No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Czyli za krótko jednak te wakacje. Może za długo właśnie, za długo. He, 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 he. No tak paradoksalnie tak wychodzi, że za długo. Za długo już się człowiek rozleniwia. Nie miał pan żadnych takich marzeń, żeby pojechać gdzieś na przykład? Nie, szczerze mówiąc to nie.